A więc cześć, witajcie, z tej strony Arek. Witam was, moi drodzy, bardzo, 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 bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, FIFA szesnaście i oczywiście nie Ultimate Team, tylko karierka F C Barceloną. Przejdźmy jeszcze na chwilkę szybko do ustawień. Ustawimy sobie osiem minut. Na zawodowcu troszkę zwiększymy poziom trudności. Tutaj w zasadach zagrania ręką włączymy. Komentarz sobie przyciszymy. pięć. Komentarz damy na piątkę albo na szóstkę. Głośność muzyki oczywiście nie włączam tej muzyki, żeby nie mieć praw autorskich. No i, że tak powiem, kontynuujemy naszą przygodę. Ostatni etap sezonu tak naprawdę. Ostatni etap sezonu to finał Pucharu Copa de España. Nasi juniorzy się bardzo dobrze rozwijają i mamy tutaj naszych wspaniałych, naszych wspaniałych juniorów i lecimy z ostatnim spotkaniem w tym sezonie, w tym pierwszym sezonie, który trwał aż trzynaście odcinków. trzynaście odcinków w pierwszym sezonie. Wow, po prostu wow. Oczywiście staram się to przedłużać jak najbardziej mogę, ale to już junior chce odejść, okej. Oczywiście wystawimy najmocniejszą jedenastkę, jaką tylko możemy na ten finał. Wszyscy są wypoczęci. Tutaj Ter Stegen jest najmocniejszy, Alves najmocniejszy, Mascherano, Pazdan zostaje, bo to jest nasz talizman, Alba, Rakitic, Messi, Lewandowski, Starosta, Insigne, Rashford sobie wejdzie, Douglas sobie też może wejdzie. Dobra, skoro najmocniejszy skład, to najmocniejszy skład. Turan, Vermaelen, Vermaelen za Masipa. Skoro to ma być najmocniejszy skład, to najmocniejszy skład.
Okej. Dobra, myślę, że taki skład jak najbardziej może być. No i co, moi drodzy? Przejdźmy teraz do... Nie mamy żadnych ofert pracy jako selekcjoner. Ten sezon kończymy prawdopodobnie z podwójną krajową koroną. Zmotywujmy naszych chłopaków. No i zobaczymy, przejdźmy jeszcze do kalendarza i zobaczmy od początku nasze zmagania. Wygraliśmy, wygraliśmy Super Puchar, czyli mamy pierwszy krajowy puchar. Ligę zwyciężyliśmy. Ligi Mistrzów, no niestety nie udało się nam zdobyć. Odpadliśmy z Bayernem w półfinale. Więc nie mamy Ligi Mistrzów, mamy Ligę Hiszpańską, więc jest szansa na zdobycie potrójnej krajowej korony. Lecimy. Oczywiście zagramy sobie ten mecz z Sevillą, bo jakżeby inaczej. Oczywiście z wiadomości o bramkach nie ma żadnych innych, bo to jest finał super, znaczy inaczej, to jest finał Copa del Rey, Estadio Mestalla, dwudziesty dziewiąty dzień maja dwa tysiące szesnastego roku, sędzia Alvaro Arias Romera, początek dwudziesta pierwsza, ustawimy sobie tak na siedem, na sześć, na siedem minut, zawodowiec i lecimy. Niech to leci po prostu dłużej i niech ten odcinek będzie swoistą, że tak powiem, niech ten odcinek będzie swoistą wisienką na torcie. A teraz ja się zamykam, oddaję głos.
Witamy Państwa na finałowym meczu Pucharu Hiszpanii. Zapraszają Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. To rozgrywki z długoletnią tradycją sięgającą początku ubiegłego wieku i dlatego zajmują wyjątkowe miejsce w sercach kibiców.
O ten puchar zawalczą obydwie drużyny.
Hiszpańskie rozgrywki są mi szczególnie bliskie. Tutejszego stylu gry nie da się porównać z niczym innym.
W La Liga spotkania Sewilli i Barcelony zazwyczaj obfitują w emocje, choć gdyby spojrzeć na statystyki, to wyraźnie przeważa klub z Katalonii.
To prawda, warto wspomnieć choćby mecz z listopada ubiegłego roku, w którym Barca pokonała Sewillę pięć do jednego.
Skład Barce- skład Sewilli.
Zobaczmy, jak ustawiona jest na dzisiejszy mecz ekipa Sewilli.
Beto, Figueiras, Carico, Kolodziejczak, Tremoulinas, Konoplianka i Boran, Nzonzi, Vitolo, Banega i Llorente.
Zobaczymy ich dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z jednym napastnikiem, do którego kierowane będą piłki ze środka.
Jeszcze raz ujęcie na puchar.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś F C Barcelona.
I Barcelona, Ter Stegen, Alves, Mascherano, Pazdan, Alba, Iniesta, Rakitic, Messi, Lewandowski, Starosta oraz Insigne.
Dziś zagrają w ustawieniu cztery dwa cztery z bocznymi obrońcami przesuwającymi się podczas ataku do linii pomocy.
Lorenzo Insigne. Zaczynamy to spotkanie.
Wszyscy gotowi, sędzia daje znak rozpoczęcia tego finału.
Ever Banega, Kolodziejczak, Nzonzi, Carico,
Mecz o Puchar Króla to futbolowe święto nie tylko w Hiszpanii. Hiszpańska piłka ma zagorzałych fanów na całym świecie.
Słabo kryją, no i będzie szansa.
Ever Banega, Pazdan. Już widzę, że będzie ciężko na zawodowcu, ale dobra, lecimy.
No, będzie gol! Posłał piłkę w trybuny wysoko nad poprzeczką.
Mascherano, Dani Alves, Iniesta do Messiego, Lewy, Rakitic, Starosta!
Iniesta. Podanie w bok do Messiego. Lewandowski. Uderzenie w stronę bramki.
Niestety.
Świetnie, brawa dla bramkarza.
Rzut rożny dla Barcelony.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
Żółta kartka dla
Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny.
Vicente Iborry.
Nie zapomniał o nim.
Na krótko podamy
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Insigne,
Rakitic, słupek, szkoda!
Rakitic, słupek.
Piłka poza boiskiem.
Rakitic strzela w słupek, moi drodzy. Llorente. Llorente.
Nzonzi.
Vitolo.
Banega.
Banega. Jest Dani Alves.
Strata na skrzydle, przeciwnik przy piłce.
Jest Dani Alves, ale Iniesta niestety.
No i popędzili mu z pomocą.
Jest Iniesta tutaj Tremolina.
Dośrodkował!
I na spokojnie Ter Stegen łapie, ale tak czy siak byłby, byłby spalony.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Ter Stegen, o nie!
Ależ błąd bramkarza, podanie do rywali.
Iniesta musiałem. To będzie czerwo. To będzie czerwo.
No, blisko do bramki i jest rzut wolny.
Nie ma. To jest ostrzeżenie słowne od sędziego Alvaro Ariasa Romery.
Świetnie, brawa dla bramkarza.
Brawo Ter Stegen.
Tak, to będzie rzut rożny dla Sewilli.
Ever Banega.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Brawo Ter Stegen.
Ponownie rzut rożny.
Ponownie będziemy mieli rzut rożny dla Sewilli. Ter Stegen. Dobra, nie wychodzimy, bo to piłka wyjdzie na aut.
Iniesta. Dani Alves.
Andres Iniesta.
Iniesta.
Lionel Messi.
Leo Messi. Biegnie Leo Messi. Tremulina. Konoplanka. Iborra.
Tremolina.
Tremulina. Żółty kartonik.
Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają?
Żółtko? Tak.
I mamy żółtą kartkę dla gracza Barcelony.
Żółtko dla Leo Messiego.
I słusznie, to nie był moim zdaniem faul na czerwoną kartkę.
Dani Alves, Figueiras, Iborra, Rakitic.
Robert Lewandowski.
Lewy. Insigne.
Nie.
Dani Alves. Wypuszcza Iniestę. Iniesta. Lewandowski. Lewy do Messiego.
Messi. Barca strzela, ależ pięknie gol!
Messi! jeden zero. jeden zero Leo Messi.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
Argentyńczyk daje,
To w jakim stylu? Wspaniały przykład dla jego kolegów.
daje kolejną bramkę dla Barcelony w tym sezonie.
I mamy otwarcie w tym meczu. jeden do zera.
dziewiętnasta minuta i mamy jeden zero.
Nzonzi. Vitolo.
Ever Banega. Konoplanka. Mascherano. Nzonzi. Llorente zablokował strzał kolegi z drużyny.
Lewandowski. Nieudane wejście, no, no, już wcześniej dostał kartkę.
I mamy rzut wolny dla Barcelony.
No, szczęśliwie dla niego arbiter nie wyciąga żółtej kartki.
Mascherano.
Byłby to drugiego kartonik i musiałby opuścić. Świetnie wychwycił sędzia teraz faul piłkarza Barsy.
Moim zdaniem było czysto, ale... Czerwona kartka?
I sędzia pokazuje obrońcy czerwoną kartkę.
Nie.
Tego należało się spodziewać.
Gdzie tu czerwona kartka? No powiedzcie mi.
Ostatni obrońca musi grać ostrożnie.
Powiedzcie mi, gdzie tu czerwona kartka? No dobra. Okej, zgadzam się z decyzją sędziego.
Przybliżyli się obrońcy w murze, a sędzia nie reaguje. Chyba trochę za daleko od bramki na bezpośredni strzał z wolnego.
Nie ma. No dobra, no to trzeba troszkę, że tak powiem, to trzeba, że tak powiem, niestety ostudzić emocje, Messiego zmienić, wprowadzić i teraz musimy to zmienić, kurczę, na formację prawdopodobnie coś takiego. S P O i lewego musimy dać. Zresztą, co ja tutaj zmieniam? Lepiej będzie, jak damy cztery trzy trzy. Ale nie, mamy cztery trzy trzy.
Yy, dajmy teraz cztery trzy trzy ofensywnie. Pazdan, lewy, Insigne. Chociaż nie, może lepiej mnie damy na prawe skrzydełko. Tak, trzeba tak to zrobić.
Nie sądzisz?
W sumie niezła próba, ale rzeczywiście chyba lepiej było rozegrać to inaczej.
Ter Stegen. Mascherano. Vermaelen. No, musimy jakoś łatać tą dziurę.
Jordi Alba.
Po Michale, Pazdanie, Insigne. Figueiras. Vitolo.
Barcelona teraz przejmuje piłkę.
Jordi Alba.
Rakitic.
Rakitic. Figueiras.
Nzonzi.
Nzonzi, Ever Banega.
Iborra.
Figueiras.
Llorente!
Llorente.
Ach, nie ma gola.
Nie ma. Nie ma, całe szczęście, bramki. Marc-André Ter Stegen, Javier Mascherano, Dani Alves. Czy Alves
No i przechwycili piłkę gracze Sewilli.
zdecyduje się na podanie? Konoplianka. Iborra. Iborra do Vitolo.
I mamy bramkę samobójczą.
Samobój Daniego Alvesa.
Prezent dla rywali to właśnie bramka samobójcza.
Wspaniale to zrobił.
Dani Alves.
Spojrzał na piłkę, przymierzył, a następnie z zimną krwią pokonał bramkarza. Piękna bramka.
No i wracamy właściwie do początku.
Dani Alves niestety dał prezent rywalowi.
Jeden do jednego. Dobre dogranie.
Lewy. Nie tak to miało być. To miał być fake shot.
Vitolo.
Vitolo. Rakitic.
No zobacz, jak zareaguje arbiter.
Alba. Alba. Rakitic.
Jordi Alba.
Spalony byłby.
Nzonzi.
Stefan Nzonzi. Timothy Kolodziejczak. Figueiras.
Vitolo.
Figueiras, Vitolo Iborra. Sevilla cały czas na swojej połowie.
Tremolina. Out.
Ajajaj.
Sevilla wznowi grę.
Za szybko, za szybko to chciałem podać. I niestety out dla Sewilli. Konoplianka, Tremoulinas, Kolodziejczak, Beto, Nzonzi, Figueiras, Kolodziejczak, Tremoulinas,
Przyjął i odgrywa z powrotem. Tremolina.
Iborra, Tremolina, Kolodziejczak, Tremolina, Konoplianka, Ever Banega. Wychodzi Sevilla z własnej połowy. Tremolina, Llorente,
Wszystko na jeden kontakt.
Mamy aut i rozpocznie Barcelona.
Out. Starosta.
Nie czekał, piłka w grze.
Vermaelen. Starosta, Lewandowski. Zdążył.
Iniesta.
Iniesta. Trzeba będzie go zmienić w przerwie. Dani Alves. Rakitic. Starosta. Starosta z dystansu.
Oddaje strzał. Ależ piękna bramka.
dwudziesty piąty metr. Arkadiusz Starosta. Bramka do szatni. dwa do jednego dla Barcelony.
Jak powiedział Johan Cruyff, każda wada ma swoje zalety. Gra w niepełnym składzie potrafi niesamowicie zmotywować do działania.
I właśnie zobaczyliśmy tego przykład. Jedno jest pewne, jeszcze nie złożyli broni.
Starosta.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego.
No właśnie. Ever Banega. Ever Banega. Banega. Iborra. Vicente Iborra. Ever Banega.
Banega.
Przy piłce.
Dobre podanie.
Sevilla.
Strzela!
Iborra. Llorente.
Nieprawdopodobna obrona.
Ter Stegen. Starosta. Ale ominął na biegu Tremulina. Tremulina. Starosta. Starosta czy Kolodziejczak? Kolodziejczak! Niestety.
Szansa Barsy, rzut rożnego.
Barca. Rzut rożny. Iniesta.
Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole.
Beto. Llorente. Alba. Alba został sam. Llorente czy Alba?
Za nami pierwsza połowa finałowego meczu Pucharu Hiszpanii i chyba można pokusić się.
Tremulina. Koniec pierwszej połowy, moi drodzy. Trzeba zmienić przede wszystkim Iniestę, bo chłop ledwo zipie. Chociaż może nie, jeszcze nie. Ale gdzieś tak siedemdziesiąta minuta, myślę, wejdzie Busquets i Rashford na rozruszanie gry.
To jest futbol na najwyższym poziomie.
Insigne,
Druga połowa finału Pucharu Hiszpanii właśnie się zaczęła.
Alba,
Tak, naprawdę świetny mecz.
Mascherano,
A kto podniesie puchar, dowiemy się za czterdzieści pięć minut.
Alves,
Chyba że będzie dogrywka.
Starosta, Lewandowski za szybko.
Lewandowski.
Carico, Figueiras, Carico, Vitolo i pięknie Insigne.
Nzonzi.
Nie ma nic. Lewy do Starosty. Starosta, Berba spin, fineska!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No troszkę zabrakło.
Niewiele brakowało. A byłoby trzy jeden, byłoby już trzy do jednego i być może pewna,
Iborra.
pewna, pewna wygrana.
Kolodziejczak.
Figueiras. Iniesta, Insigne.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Iniesta. Insigne. Do tyłu.
No, błąd, strata.
Niepotrzebne zagranie do tyłu. Vermaelen.
I Borra!
Ever Banega i Borra.
Doskonale. A, poprzeczka!
Konoplanka.
Piłka nadal w grze.
Jordi Alba.
Jordi Alba.
Insigne. Lorenzo Insigne wysuwa na dobieg do Lo- Roberta Lewandowskiego.
Ależ zakręcił teraz obrońcą.
Ten robi fake shot, ale Kolodziejczak.
No i przechwycili piłkę gracze Sewilli.
Kolodziejczak i Barca ma rzut rożny.
Sędzia pokazuje rzut rożny dla Barcelony.
Starosta. Podanie do Iniesty. Iniesta. Iniesta, Starosta z prawej nogi.
Piłka w pole karne. Robert Lewandowski.
Lewandowski!
Prosto w bramkarza.
Prosto w Beto. Llorente, Ever Banega, Jewhen Konoplanka. Konoplanka. Dani Alves.
Piłkę przejmują rywale.
Tremulina.
Będziemy mieli zmianę.
Stał tam, gdzie być powinien. Llorente, Konoplanka, Llorente, dwójkowa akcja.
Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują.
Ukraińca z Hiszpanem. Figueiras. Figueiras, Barca cała w defensywie. Spalony?
Będzie strzelał?
Nie.
Mieli okazję, ale wynik pozostaje niezmieniony.
I żółty kartonik prawdopodobnie tak.
Nie wiem, czy to zagranie zasługiwało na jakąkolwiek inną decyzję arbitra. Żółta kartka i mamy chwilową przerwę w grze.
Tak, to dobra decyzja.
Mascherano.
Zawodnik próbował wykorzystać przewagę. Było to stanowczo niesportowe zachowanie.
Alves, Iniesta.
Teraz może się to zemścić na jego drużynie.
I Starosta biegnie. Biegnie skrzydełkiem Arkadiusz Starosta.
No, czas na dośrodkowanie.
To jest, słuchajcie, ta,
I będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego dla Barcelony.
ten twist, o którym mówiłem. Tym twistem była moja, jest moja skromna osoba, Beto!
Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę.
Wyłapał to dośrodkowanie. Musimy uważać. Nie możemy sobie pozwolić na utratę kolejnego zawodnika. Konoplanka. Dobra, robimy zmianę. Wchodzi Busquets za Iniestę i wchodzi Rashford za Lewandowskiego. Wiem, może to jest błąd, może nie.
Dobrze, zdecydowanie w ataku Sevilla.
Kto to wie? Ever Banega!
Ładna akcja. Banega, ależ wybronił to Ter Stegen.
Ter Stegen! Marc-André Ter Stegen broni i nie wypuszcza piłki.
I za moment gracze Sewilli z rzutu rożnego. Śmiała decyzja trenera, podwójna zmiana.
Podwójna zmiana w szeregach Barcelony. Tak jak już mówiłem, schodzi Lewandowski, schodzi również Iniesta. Rzut rożny dla Sewilli. Rashford za lewego
Piłka w rękach bramkarza.
i za Iniestę Busquets. Ter Stegen.
Troszkę niedokładny to ten wyrzut. Krychowiak jest, jest w, na boisku w Sewilli.
Ładna dwójkowa wymiana piłek. I Borra. Aj, teraz strata.
Alba, Busquets, Rakitic, Insigne, Rashford tutaj wychodzi.
Rakitic. Szykuje się zmiana.
Marcus Rashford, Marcus Rashford, no nie wierzę. Beto tutaj presowany przez naszego młodego Anglika Iborra, Krychowiak, Figueiras, Krychowiak, Figueiras i Mascherano broni.
I Borra. Grzegorz Krychowiak. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
Mascherano blokuje tą akcję. I Marcus Rashford, Marcus Rashford, Marcus Rashford trzy, nie.
Znalazł się na trzy. No strzela!
To jeszcze Starosta, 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 ominął jednego, ominął drugiego, finezyjnie!
Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Jest okazja. Ofiarna interwencja. Strzał został zablokowany.
Kolodziejczak ofiarnie.
Grzegorz Krychowiak.
Dalej dwa do jednego dla Barcelony. Vitolo, Vitolo, Beto, Kolodziejczak, Kolodziejczak. Starosta wygrywa główkę i leci Barcelona z akcją. Rakitic niedokładnie, pospieszył się.
I piłka w rękach bramkarza.
Pospieszył się z tą piłką. Iwan Rakitic, Tremulina, Krychowiak, Konoplianka, Jewhen Konoplianka, Tremulina, Kolodziejczak, Kolodziejczak, Tremulina, Tremulina do Krychowiaka, Krychowiak!
Ładnie po skrzydle. Tremulina.
Pod presją dobrze sobie poradził. Figueiras ominął Insigne, Figueiras i Borra.
I Borra.
Sevilla z akcją Sergio Busquets.
Ależ dośrodkowanie do Llorente.
Jeszcze Vermaelen pięknie. Sergio Busquets, Starosta.
No ładnie, czysto teraz zablokował rywala i ten jest poza linią.
Niestety, niestety Starosta nie utrzymał tej piłki w boisku.
Kolodziejczak.
Kolodziejczak, Konoplianka, wrzutka i Vermaelen wybija, ale jeszcze Ever Banega, dwudziesty metr.
Wspaniała wrzutka. Szaleńczo atakuje obrońca. Uderzenie? No, stanął na wysokości zadania.
Ter Stegen. Ter Stegen. Niestety znowu
Out. Sevilla wznowi grę.
za szybko. Za szybko Barca chce, a przy okazji ja, za szybko chcemy wznawiać, gdy mamy już piłkę.
Grzegorz Krychowiak.
Cristoforo, Kolodziejczak, Llorente,
Strzela!
Fernando Llorente zablokowany przez Javiera Mascherano.
Dużo zależy od tego, czy wykorzystają ten rzut rożny.
sześć minut plus to, co doliczy sędzia.
Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Broni Ter Stegen. Broni Ter Stegen. I Starosta od razu biegnie. Biegnie ile sił w nogach. Wysuwa Marcusa Rashforda. Marcus Rashford. Ball roll. Pokonuje i Dani Alves.
Piękna akcja, zobaczmy!
Sergio Busquets. Figueiras. Sevilla dalej walczy. Mascherano. Dani Alves. Starosta. Starosta. Berbaspin. Za głęboko i Figueiras wybija na rzut rożny.
Słusznie, wzdłuż teorii, byle dalej od własnej bramki.
Zmiany w Sewilli. Niech ktoś podejdzie. Ktoś podchodzi. Insigne.
To może być rozstrzygająca akcja w tym spotkaniu.
Ominął jednego. O, ominął Krychowiaka, jednak nie.
Vitolo.
Krycha pokonał naszego niskiego, ale świetnego, zwinnego Włocha.
Kolodziejczak.
Kolodziejczak. Ostatnia akcja nadziei. Trzy minuty doliczone przez Alvaro Ariasa Romere do tego spotkania. Figueiras. Beto na szesnastym metrze.
Może się z tego szansa, ależ wspaniale.
Rashford.
Ostatnie minuty, rzut rożny, prowadzą w tym meczu.
Chwila naprawdę przerwy, bo za dużo emocji. Ostatnia akcja prawdopodobnie tego spotkania.
Ale jeśli wykorzystają, to zwycięstwo będzie jeszcze bardziej okazałe. No i mamy statystykę rzutów rożnych obu zespołów.
Starosta wrzutka. Krychowiak. Rashford. Javi Munoz. Koniec!
Po wielu minutach zaciętej walki arbiter zakończył wreszcie ten finałowy pojedynek i teraz będą mogli wznieść Puchar Hiszpanii w górę.
Koniec tego spotkania. Leo Messi, Arkadiusz Starosta i Dani Alves zdobywcami bramek.
Piękny mecz.
Tyle, że Dani Alves samobójcza. Nie obejrzeliśmy, jak wznoszą puchar. Trudno. Yy, za szybko kliknąłem po prostu przycisk. No i co? Ten sezon się kończy potrójną krajową koroną. Ten sezon kończymy z potrójną koroną krajową. Drugi sezon rozpoczniemy od zobaczenia raportów zwiadowczych naszych skautów i najprawdopodobniej też weźmiemy Na ten moment, słuchajcie, kończymy ten sezon. Zaplanowane spotkanie dotyczące formy. Zarząd pragnie poinformować, iż pańska praca zostanie poddana ocenie. Nadszedł czas na doroczną, ostateczną analizę wyników zespołu. Na najbliższe dni zostało zwołane posiedzenie zarządu. Poinformujemy pana o naszych ustaleniach. Z poważaniem zarząd. No, zobaczymy, czy będziemy musieli szukać nowej roboty, czy zostajemy. Liga B B V A. Nagroda dla menedżera i Alexandre Song wraca z wypożyczenia. Okej. No dobra. Mamy dużo zawodników. No i zobaczymy, czy... No i mam nadzieję, że uda nam się wykupić Marcusa Rashforda, bo on się naprawdę dobrze spisał. W pierwszych spotkaniach się dobrze spisywał jako środkowy pomocnik. W ostatnim spotkaniu, w tym dzisiejszym, spisał się dość dobrze jako zmiennik lewego. Koniec sezonu. Zobaczmy. Świetny sezon, także będziemy w przyszłym sezonie, poradzimy sobie jeszcze lepiej. Oby. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten, o ten yy, pierwszy sezon. Drugi rozpoczniemy już niedługo. Na razie mam nadzieję, że podobał Wam się ten sezon. No i oby czekało na nas jeszcze więcej, jeszcze lepszych, jeszcze ciekawszych spotkań. Ja się z Wami żegnam. Z tej strony był Sołtys dwa tysiące pięć. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. Jesteśmy mega blisko, e, zdobycia tych dwustu subskrypcji, ale moim celem jest trzysta subskrypcji. Moim celem jest trzysta subów. Więc zostawcie jeszcze raz łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych takich zwariowanych, ciekawych filmów. I co? Ja się z wami żegnam. Cześć i piona.